Świeża woda.
Witam bardzo serdecznie na otwarciu wodociągu w miejscowościach Motyczno, Międzylesie, Mchowie, Jamskie, Kotowie. Inwestycji bardzo potrzebnej, długo oczekiwanej przez mieszkańców, bo przypomnę, że mieszkańcy tej miejscowości, tych miejscowości, o których mówię, borykali się ze słabą jakością wody nawet w studniach głębinowych. Zakres tej inwestycji to blisko 12,5 km sieci wodociągowej. W ramach tego zadania zostały wykonane 174 przyłącza do posesji. Woda do tych miejscowości będzie dostarczana z ujęcia, które znajduje się w Dankowie Małym. Koszt tej inwestycji to ponad 2 280 000, z czego kwota 2 milionów złotych pochodzi z dokapitalizowania spółki przez gminę Włoszczowa.
Ja pamiętam dzień, pamiętam spotkania w Międzylesiu, w Motycznie ze społeczeństwem, kiedy z poprzednim prezesem spotykaliśmy się i deklarowaliśmy, że ten wodociąg wybudujemy. I pamiętam sobie te niedowierzanie, a gdzie tam będzie wodociąg? Doszło do tego, szanowni państwo, momentu, że ten wodociąg jest. I powiem krótko, parafrazując klasyka, ten wodociąg mieszkańcom się po prostu należał. I dzisiaj wodociąg to nie jest dobrodziejstwo, to już powinien być standard. Moi drodzy, to już powinien być standard w XXI wieku. Śmiem twierdzić, że w wieku XX.
Największym moim marzeniem oraz wszystkich mieszkańców było założenie wodociągu. Po kilku latach w końcu możemy pochwalić się, że przez nasze miejscowości wreszcie płynie czysta i zdrowa woda.
Oczywiście bardzo się cieszymy, że ten wodociąg już jest, że to jest dla nas naprawdę bardzo wielkie udogodnienie.
Cieszę się niezmiernie, że macie tą wodę.
Razem!
Poszło?
Tylko powolutku, powolutku.
O, panie Stasiu, żebyśmy nie zrobili kąpieli wodnej.
Zdrowa, czysta woda, świeża woda.
O, no.
I oszczędza od razu. Czyli, panie prezesie, woda jest.
Tak. No cóż, szanowni państwo, pozostaje mi tylko i wyłącznie zachęcić mieszkańców do przyłączania się do sieci publicznej. Muszę powiedzieć, że na tą chwilę już tych przyłączy zostało wykonanych ponad 60, więc duża satysfakcja dla nas jako podmiotu, który realizował tę inwestycję, że rzeczywiście było to potrzebne. Mieszkańcy przyłączają się do sieci komunalnej i mam nadzieję, że tak będzie.
Dzisiaj cieszę się, że już jest tyle chętnych, którzy przyłączają się do tej sieci. To dowód na to, że ten wodociąg był potrzebny. Moi drodzy, tak naprawdę gminie Włoszczowa zostało nam już niewiele. Niewiele do zakończenia, żeby tą magiczną cyfrę zobaczyć, 100% wodociągowania gminy Włoszczowa. Mianowicie Miejscowość Rząbiec i Wymysłów.
Ostatnią bolączką mojego rejonu jako radnego jest zły stan techniczny drogi przez Motyczno.
Spełnił obietnicę pan burmistrz. Ja mam nadzieję, że w roku, może nie 21, ale w 22 doczekamy się, że swoje obietnice spełni również powiat włoszczowski, który obiecał nam remont naszej drogi. Mamy wodę, więc może doczekamy się i drogi.
I może wreszcie nasze miejscowości jak Międzylesie, Motyczno i przysiłki do sołectwa będą wreszcie doczekali się XXI wieku. Bo tak szczerze mówiąc, kilkadziesiąt lat do tyłu to żyliśmy jak po prostu w XIX wieku.
Wielkie ukłony, gratulacje dla mieszkańców Międzylesia, Motyczna, Kotowia, Jamskiego.